Siemano, Zwarzywieni witają na Erlengrat. Ja jestem Szumi z kanału wheelzone, przede mną Błażej z kanału nerdttv4k, nie Rudy tym razem.
Tym razem nie Rudy. Siemano.
Tak, i co? Kończymy kontrakt.
Pomachałem je dzieciom specjalnie. <laughs>
No, kończymy kontrakt teraz.
No, kończymy kontakt. Kończymy.
Tak, słuchaj, tutaj jest załadowane już na przyczepę, to jedź, to zawieź.
<laughs> Dobra, to jadę. Ja chcę jechać. Gdzie to mamy zawieźć tak właściwie?
Dobre pytanie.
<laughs> Świetne pytanie.
Prasowanie bel, handlarz zwierzętami.
Handlarz brukwią, dobra. Gdzie on się znajduje?
Tak, a ja tutaj pozbieram te bele.
Bo na Baleronie to już pamiętam, gdzie jest, a tu nie.
No. A ja pozbieram te bele bliżej, żeby siebie były wszystkie. Za ten czas.
Tam u góry aż. Posze.
Jedź, jedź, a ja pozbieram bele, żebyś miał bliżej.
Czekaj, czekaj, bo gdzie my jesteśmy z tymi belami?
Pole numer 1.
A to blisko! Tu drogą pojadę. Przez tory przejadę, bo nie będę naokoło jechał, bo mnie to nie interesuje. Tak.
Mhm.
Chociaż nie, tu jest polna droga nawet ten.
Jedź. <laughs> Będziesz się zastanawiał później.
Jadę. Jadę. Pystu jadę. Jest tu polna droga jakaś taka gówniakowa, ale jest. Jakaś taka kwadratowa ta droga im wyszła trochę.
No a ja w tym czasie poznoszę te bele w jedno miejsce.
A frajer, rozumiem, ziemniaki zasadził.
Oczywiście, że tak.
No, chyba ja myślę.
Mamy
No ja nie będę robił takich prac gównianych.
gotowe zasadzone ziemniaki, także jest wszystko git.
Stać nas, nie?
No.
Żeby on to robił.
Dokładnie. Znaczy, no powiedzmy, że nas stać, ale będzie nas stać.
Ja zapłaciłem, ja zrobiłem tylko kilka rządków, żeby było na odcinku ładnie, a reszta tam
Dokładnie.
niech się robią.
3, 6, 11 bel jeszcze ci zostanie do wywiezienia. To mogę ja je zrobić.
Cichaj. Nie, bo jak już jeżdżę, to już jeżdżę. Gdzie to się wywoziło do tego frajera? A ja zajechałem. Aha, dobrze, dobra. Dobra. Myślałem, że się pomyliłem.
Tak, i tu w lewo.
Nie, dobrze, dobrze.
Tu w lewo teraz.
Halo, handlarzu zwierzętów, tu przywiozłem.
Dalej jest znacznik.
Czekaj.
Wykrzyknik jest dalej.
Aha, tu się kupuje. Gdzie on jest? Znowu.
Zaraz się tam przeniosę, czekaj.
Tam z tyłu? Nie, tam z tyłu się kamienie wywoziło.
Ten znacznik na mapce. Tylko żebym jeszcze wiedział, gdzie ja jestem. Aha, ten znacznik jest tu.
<laughs> Gdzie?
Jest tutaj, o. Tu.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę na tej mapie zwarzywionej.
No, na ulicę wybiegłeś i gdzie ten znacznik jest?
No zapraszam.
Jednak tam z tyłu gdzieś ukryli go.
Mhm.
A pamiętam, że tam kamienie się wywoziło.
Między innymi. Tu, gdzie ty lecisz?
No widzę, tyłem se chcę wjechać, nie?
A, już się wystraszyłem.
O Boże.
<laughs> Pomóc?
Bezkolizyjny płotek?
Pomóc ci?
Nie. Se poradzę, spokojnie.
Okej.
Gdzieś mi skręcił brukwio. Jest nie w tą stronę jeszcze, co za łeb. O! I wysopowuj to tu. Co to jest? Aha, bo to się otworzyło, a tu ten kibel przeszkadza.
Mhm.
Wysypuj to gówno. Gdzie pieniądze są? Zaraz. O, już daję. O! Czyli reszta będzie dla nas. Pięknie.
894, 2190. No to 3000 już dało, no.
3000 dostaliśmy już za belę. No. Składaj tą brukiew.
3000 już dało, a będzie jeszcze 11 bel. Także spoko. Czemu ja się nie mogę...
Boże, ile to się składa. Zestarzeje się, zanim to się złoży.
Nie marudź.
Dobra, jadę po resztę bel.
No, a tutaj nam winogronek rośnie. Tam kawałek dalej pokażę wam pole z kartoflami.
Ciul, jadę przez tory. Tu w lewo.
No i bardzo dobrze. Pole z kartoflami jest tu.
Bo mogę. <laughs>
75% zbioru, 50% nawiezienia mamy. Czyli będzie trzeba zmienić miesiąc, żeby nawieźć drugi raz. Ale ziemniaków się nie... Ten.
No, ty te bele wszystkie tu poprzenosiłeś po jakiego grzyba?
Żeby mieć co robić. Ty, ale ziemniaków się nie wałuje.
Psujesz mi zabawy. Chyba nie.
Nawet nie woła, także...
Starczy, że wał był do sadzenia ich.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Chodzi ci o pracownika. <laughs>
No, a o kogo?
No. Gorzej się trzeba ćwiczyć tak, niż jak są na polu rozstawiane. Widzę. Chociaż nie, bo to łapie. Ale jak kurzy... Kiszonkę nakłada i tak kurzy. No ludzie.
Gdzie ty tu 11 bel miałeś naliczone?
A ile?
9. Ja widzę.
A, to walnąłem się w rachunkach, no bywa.
Wróć po mnie. <laughs>
<laughs> Dobra, jadę. A nie rozkładaj tego już.
No to jest.
Schowaj to w pizdu.
No, a ja sobie przejadę na naczepie.
Jo. Mhm. Bezkolizyjne płotki, uwielbiam.
Tak, to jest urok tej gry. O, proszę ja was bardzo. Kontrolujemy tutaj Błażeja.
A one na mapie normalnie w singlu też są bezkolizyjne?
Tak.
Ale gówno. Myślałem, że one są tak jak te znaki.
Sprawdzałem. Akurat sprawdzałem, są bezkolizyjne tak samo.
Bo akurat tu na multiznaki są bezkolizyjne, a na mapach idzie je przewracać.
Ale latarnia już nie jest bezkolizyjna.
No nie, nie, latarnia to już jest...
No, do tyłu, do tyłu, do tyłu. W prawo, nie w lewo. Ja cię tu popilotuję, słuchaj.
Ale ja sobie poradzę spokojnie.
<laughs>
Dawaj pieniądze. Znowu to samo.
Co tu się odważyło?
O, tu miał ktoś pomysł, nie? Z tym naprawdę.
Tak.
Nic jeno gratulować. Jeszcze się wypieprzą za trigger może.
Tak by było.
O!
Wow! 13 tysięcy, ładnie, ładnie.
No to prawie 13 tysięcy dostaliśmy za same bele.
Jak nie ponad.
No jak ponad, jak 3 tysiące niecałe dostałeś za poprzedni transport.
No tak. Dobra, to teraz...
No i kontrakt 11 i pięknie, i 20 parę tysięcy, no i gitara.
Pięknie. Teraz co? Zmieniamy czas. Na maj.
A to nie był nasz ciągnik?
Nie, ten duży nie. Chciałbyś. Duży ciągnik mam tylko na baleronie.
A po co my ten czas teraz przesuwamy tak właściwie?
No bo nie nawieziesz ziemniaków teraz. Bo już jest 50%.
A kto powiedział, że musimy je nawozić, skoro zlecenia są?
No ale takie zlecenia, chociaż nie, jest tutaj. Na ten owies, nie?
Już dobre są zlecenia.
Na ten owies można by wziąć. Bo w ogóle tak.
No, ja bym chciał na przykład te to na owiec wziąć.
Ściągnęliśmy mody na kontrakty.
I na trawę masz.
Tak. I teraz tak, ściągnęliśmy mody na kontrakty. Są kontrakty transportowe na ten wapnowanie i na co to?
Mhm.
Na kiszonkę z kukurydzy.
Dobra, ty wziąłeś te kontrakty, a mamy przyczepy?
To się wypożyczy, bo nie dawali tutaj sprzętów.
No właśnie, bo tu nie dają sprzętu chyba do tych.
Nie.
Dobra, i skąd to trzeba zabrać?
Dobre pytanie. Nie wiem, na czym polega ten...
No właśnie.
Aha, tu jest trigger. Supermarket.
Z supermarketu jest owies. A trawa? Trawa jest
Trawę masz zawieźć do handlarza zwierzętami, ale skąd?
do... Ale skąd?
A ten owiec też do supermarketu.
Do? A tu supermarket, no.
Mhm.
Tylko skąd go zabrać? Teraz pytanie.
O ile to nie jest na tej zasadzie, że musimy mieć swój.
No właśnie. Przeczytałeś chociaż tam coś o tym modzie? Może swój trzeba.
Nic właśnie, nic szczególnego tam nie było napisane, jak to na modach, nie?
No właśnie. Może trzeba swój zawieźć.
Zaraz zobaczę.
Tak mi się coś wydaje mocno, że swoje trzeba.
No to mamy problem.
Bo skąd masz to niby wziąć?
Nie no, wydawało mi się, że może od nich, nie? Przynajmniej tak by było najlepiej.
Na co jeszcze były kontrakty pobrane? No weź anuluj, bo nie mamy owsa przecież ani... A trawę?
Supply and transport depot.
Trawy by można nakosić. Ile tej trawy potrzeba? O Jezus!
Ile?
236 tysięcy.
Oj, oj.
Ale czekaj, bo już tu ta łączka jest dosyć duża, nie?
Ale uzbierasz 236 tysięcy?
Zobaczymy. A ile ma, tam masz czas ograniczony. Ile tam trzeba czasu na to?
5,5 godziny masz.
Ciekawe, ile tu by dało z takiej łączki.
A na owies jest 30 minut. Także to jest jakiś taki problem.
No jakiś problem jest. Na owiec jest ile?
Bo nie da się zrobić
Na owiec jest 40 godzin.
godzin?
No.
Gdzie te kontrakty?
Dobra, bo odcinek leci, kosimy tą trawę, czy nie?
O, faktycznie 40 godzin.
Bo...
No, to kosiarka samojezdna i jechamy.
Ej, a ta łąka też należy tu do gospodarstwa? Chyba też.
Tak, tak, tak. Tam, gdzie masz napisane, że nasze.
To kosiarki do ciągnika, bo tamtej się nie opłaca samojezdnej, bo się nie zwróci.
Dobrze.
Nawet pewnie. Zobaczę, ale raczej wątpię. Kosiarki.
Ale biorę tylko te frontowe, czy tylne też?
Czekaj. Co tylne?
Te podwójne kosiarki do tyłu też.
No, przód i tył musi być, a jak to taki rządek potem będę poprawiał?
To te dobre wezmę, takie fajne.
Normalne jakieś, nie muszą być, nie wiadomo jakie. Dobra, jadę tym ciągnikiem. Nie wiem, czemu on na polu jeden został, ale ciul.
Albo pewnie coś było podpięte pod niego.
Tepnę się do sklepu, bo czas leci. Co?
Coś było chyba podpięte pod niego.
Resetuj.
I ta łączka koło naszego gospo, nie?
Mhm. Ile za te kosiarki zapłaciłeś?
Już ci mówię.
Z 8 koła?
Przednia 612, tylna 3800 za sztukę.
No to mówię, że 8 tysięcy. Nie wiem, czy to warto było na dwa ciągniki brać.
Mhm. No ale przynajmniej mamy obydwaj coś do roboty.
Jadę. Jadę tam.
Wiesz, nie do końca musimy zawsze podejmować decyzje ekonomiczne.
I tak wyjdziemy do przodu.
My się... No pewnie. Czekaj, teraz...
O ile tej trawy tyle nakosimy, nie?
Powinno się dać. Teraz tak. Czy to już należy do naszego gospo, czy nie?
No właśnie, to jest problem, bo łąka należy do pola, to na pewno, a... Od kiedy skręcający w lewo paździerz ma pierwszeństwo?
<laughs> W tej grze ma. <laughs>
Bo mnie wrukwia przepisy ruchu drogowego w tej grze, naprawdę, nie?
Mhm.
Znaczy raczej brak przepisów.
No. Nie masz dostępu.
A tą trawę da się przyczepą samozbierającą pozbierać, czy jak my to zrobimy?
Da się, da się.
No to zaś będzie trzeba za przyczepę jeszcze zapłacić. Wielki ciul, do przodu wyjdziemy.
<clears throat> Nie no, z 15 tysięcy pójdzie. Tutaj się nie da.
Gdzie tu się da kosić w ogóle? Nie masz dostępu do terenu.
A spróbujemy po drugiej stronie drogi.
Jak gospo jest po tej, to jak tu mamy kosić? Raczej to tu będzie należało do nas szybciej. Należy? Należy. No.
No i picobello.
I jedziemy z tematem. Pyk. Trzeba to tu skosić. Potem...
Ale ty tą przednią też masz kosić, brukwio.
Spory kawałek tej łączki tu jest.
Mhm.
A to ci powiem, no weź od razu tą przyczepę samozbierającą i już woź tam.
Dobra.
A ja będę kosił. Myśmy mieliśmy tak od razu zrobić.
Okej.
Nawet nie będziemy się w zgrabianie bawić, bo szkoda czasu.
No. Dobra, to ja w takim razie...
Ciekawe, ile z tego wyda.
Muszę je wyłączyć.
Będziesz wiedział. Tą samą zbierającą to nawet tą najtańszą, nie?
Mhm.
Nie wiem, ile tam wchodzi, 20 tysięcy litrów na nią wchodziło? Coś koło tego, nie?
Chyba coś koło tego. Czekaj, bo muszę odpiąć te kosiarki. Dobra. To ta przyczepa samozbierająca.
Mm. Chyba ona to pozbiera, nie? Sprawdź tam czy...
Pozbiera, pozbiera, na pewno pozbiera, bo ja tak robiłem dla owiec.
Aha, no widzisz.
Najmniej jest 16,1 metra. Wystarczy.
No to weź tą starczy na spokojnie.
1500 ta przyczepa.
No. No to i git. I trawa gdzie miała być?
Dobra.
Do handlarza?
Tak. Kontrakty. Trawa do handlarz zwierzętami, no.
No i git.
Owieczki pewnie będzie chciał pokarmić.
A nie wiem, co on tam dokarmia. Już mnie nie interesuje, ma zapłacić.
Tylko owce trawę jedzą.
Ma zapłacić. Może nawet sam to żreć.
<laughs> Nie on płaci, tylko zleceniodawca.
No to też nam tym bardziej mnie to nie interesuje. <laughs> Ważne, że pieniądze dadzą.
No. I to całkiem spore.
Czy tu też ładny kawałek łąki jest. Tu kiszonkę z tego by tłukł jak nic.
I to nawet bez praktycznie dodatkowych kosztów.
No.
No, bez problemu zbiera.
No i git. No i no mnie powiedz, jak to się szybko zapełnia, jak tak jedziesz.
Mam 400 litrów w tej chwili. 1000.
Na takim kawałeczku?
Tak.
Ciekawe.
1500.
Ej, to ładnie. To te 236 tysięcy to lekko.
Już mam prawie 2,5. No. 3000.
No. Gitara. Teraz koszę tylko tu w dole tą łąkę, żebyś tam po górach nie musiał jeździć i wtedy tą z drugiej strony pola.
Spoko. Byleby tylko nam dało za zlecenie kasiorę.
No.
Już mam prawie 6000.
To gitara.
Mhm.
Tu jest taka mniejsza góra, to też to obkoszę. Tam na tą wysoką nie będę wjeżdżał.
Mhm. Spoko.
To bez sensu.
9000 prawie.
To myślę, że ukulamy.
Fajnie. Bo ile tam mamy zawieźć?
No 236 tysięcy.
No myślę, że da radę.
A też myślę, że uzbieramy.
Trochę kulawo jeżdżę, ale to się pozbiera.
No życie, no to.
No i 13 tysięcy już mam prawie.
To git. Tylko że to trzeba ile? 20 przyczep prawie.
No. To na pewno tego nie zrobimy na odcinku.
No nie, no spokojnie. Ale przynajmniej są jakieś inne rzeczy i mody można znowu pokazać. Co to jest za mod na to włożenie?
Dokładnie.
Który?
Jest taki tam transport i supply coś tam.
Albo w sumie damy link do tych wszystkich czterech i ciul.
Tak, wszystkie cztery wam wstawimy i będzie dobrze.
Tak, do ulepszenia zleceń sobie. Jak widać, ciekawe mody. Ale...
No i mam wszystko, mam już całą przyczepę.
O, to git. A zobacz, wielki ciul pozbierałeś.
Mhm. 16 100 już mam.
No, gitara.
Teraz pytanie, gdzie jest ten handlarz?
No, tam gdzie wywoziłem belę.
Aha.
Koło torów. Jeszcze tu mogę łączkę obkosić na górze. Też pewnie. No jak nie. Elegancko.
No tam jest spory teren do nas należący.
No i płasko jest, tu będziesz mógł sobie to spokojnie zebrać.
Mhm.
Tu na tej górze już nie będę tak kosił, ale...
Wiesz co, ja sobie oznaczę tego handlarza, bo nie chcę zwarzywić.
Tu koło silosa. No, łatwiej.
Aha, tam. Dobra.
No tam, gdzie mi pokazywali, że się wjeżdża do tyłu.
No nie. To nie jest handlarz zwierzętami.
A co to jest?
Znaczy nie na trawę przynajmniej. Trawa jest w innym miejscu.
Ta? To jeszcze jeden handlarz jest?
Mhm. Z tego wynika.
To gdzie ty masz to zawieźć?
Zobacz, gdzie jestem. A nie, nie zobaczysz. Tam, gdzie wykrzyknik jest.
No na mapie będę widział. Gdzie ty jesteś?
Pytanie, czy jestem w dobrym miejscu. Czekaj. Handlarz zwierzętami. Mhm.
No ale ja cię na mapie w ogóle nie widzę. Gdzie ty jesteś?
Trawa nie jest tu przyjmowana. Jak zaraz pizgnę. Koło pola 19 w prawo. Nie będziesz mnie widział, bo trigger zasłania.
A teraz widzę.
A bo to jest supermarket.
Tam jest... No i tam jest wykrzyknik jakiś narysowany.
Supermarket.
No.
Czyli w złym miejscu jestem.
No to ja nie wiem, że handlarz zwierzętami jest przecież koło torów, jak byk jest zwierzę narysowane.
Też widzę wykrzyknik, to wiesz, zmyliło mnie.
I tam do tyłu się wjeżdża, przecież gdzie bele wywoziłem, co mi pokazywałeś, że tam trzeba wjechać.
Mhm. No mówię, zmyliło mnie, bo dwa wykrzykniki.
No.
Dobra, przejadę się to.
Aha, bo drugi wykrzyknik jest od owca.
No. Zapomniałem, że przecież tam je wjechałeś. Dobra, daleko nie mam to.
Jezu, gdzie ja to mogę to jeszcze skosić? Coś? Tu jest tak równo, ciekawe, czy to też nasze. Zobaczymy zaraz. Zaraz będzie darło mordę, że nie twój teren.
Ile się da.
Cicho mogę. Ciekawe dokąd. Ciekawe dokąd mogę skosić.
Pewnie do ulicy.
Będziesz widział, gdzie jest pokoszony. Jaki kawał, ty. Łąki w ciul mamy, chłopie.
Mhm.
Do gospo od ciula należy.
Tutaj nie poskąpili. Do gospodarki. A jeszcze weź pod uwagę, że czwarte i trzecie pole mamy, nie?
No.
To też dużo daje.
Kurde, no łąki mamy w ciuli kawałek, chłopie.
To dobrze, opłaci się.
Byśmy mogli tu pola z tego zrobić.
Na razie się przydała trawa.
Ale trawa się przydała. I się pewnie jeszcze nie raz przyda.
No. Na kiszonkę znowu.
No albo na zlecenie wywieźć. Szybciej.
Albo...
I łatwiej.
Dobra, nalicza.
Ja pierdzielę, dokąd ta łąka jest? Ja pierniczę.
Nalicza nam zlecenie.
No i dobrze, git. Chłop, jaki kawał łąki mamy. Ja pierdzielę.
No i bardzo dobrze.
Rzemie w szoku.
Dobra, pokosiłeś czy jeszcze nie?
No gdzie? No koszę cały czas.
To zamieńmy się na ciągniki, to ja ty jedziesz.
Jak już koniec odcinka jest.
A, no dobra, faktycznie.
Ile chcesz jeździć?
Tam 20 minut już prawie będzie.
Jezu, jeszcze się zaklinowało. Co za bruk jest.
No dobra, no to zobaczyliście, jak wygląda zlecenie z moda.
Czekaj.
I co? I pamiętajcie o lajkach, komentarzach, subach z dzwonkiem, czytaniu opisów, bo tam będzie między innymi link do moda.
I to tak jest.
No i co? I będzie też link do mojej szkoły językowej.
Tak jest.
Angielskiego się możecie pouczyć. I do Eneby. Błażej wam wstawi linka.
Tak. Zawsze jest link też do Eneby, możecie tańsze gry kupić. Dzięki temu zaoszczędzicie, a ja dostanę 5% prowizji za wasze zakupy.
Dokładnie, czyli wciul kasy dla niego. Bo to jest biedny stworzonko i on bardzo potrzebuje.
No. Tak, jestem bidny. Ubogiej rodziny pochodzę.
Dokładnie tak.
I mam 5% prowizji na Enebie.
I tak właśnie, więc pamiętajcie o tym, że możecie nas dzięki temu wspierać. I co? I do zobaczenia w kolejnych odcinkach, tak?
Jak również aktywnością oczywiście możecie nas wspierać. Nas biednych ludzi.
No, przede wszystkim aktywnością. Suby z dzwoneczkiem nam się przydadzą, bo YouTube nalicza je i daje nam potem fajne możliwości.
<laughs> Tak jest. Tak.
Także pamiętajcie.
Daje możliwości tego, że upierdziela zasięgi.
No ale to powiedzmy, że w pakiecie dostajemy.
<laughs>
<laughs> Jakby. A tymczasem co?
Dobra. Także trzymajcie się.
Dzięki wam za wszystko i do zobaczenia. Na razie.
Tak jest.